<clears throat> Witam, pozdrawiam. W przerwie leśnej podczas budowania konstrukcji. Myślę, że na chwilę obecną mogę ją na chwilę zakończyć. Najwyżej później dobuduję. Wystarczy tutaj u góry takie ścianki położyć. Teraz gotuję sobie wodę w moim czajniczku typu Esbit. Do mojego kubeczka Helikona Tex z jelonkiem i sarenką. Jelonkiem i niedźwiadkiem, przepraszam bardzo. Tam w oddali bardzo ładne słychać dźwięki. Tak się mniej więcej prezentuje. To jest ten toporek, którego używam. Ktoś się mnie zapytał, czy niezbyt topornie mi idzie rąbanie nim. Muszę stwierdzić, że jak na mój pierwszy topór do lasu to jest no dla mnie idealny. Oczywiście przyszedł z krzesiwem. Krzesiwa nie używam od toporka, to saperka holenderska 65 litrów. Saperka, przepraszam, 65 litrów. Saperka holenderska. To jest pokrowiec na saperkę we flektarnie. A tymczasem co, proszę Państwa? Tu jest tarp rozwieszony, jakby już opady się zaczynały deszczu. Powoli zaczyna kropić. Na szczęście mam kurtkę Gore-Tex. Tak wygląda płomień. Dobrze idzie. Tam stoi ambona. Nie wiem, czy Państwo widzicie, później na nią może wejdę. Plecak to jest zasobnik desantowca. Tu mamy takie kieszonki na zamki. Oczywiście jest on ze stelażem, proszę tylko spojrzeć. Ponoć bez stelaża waży 5 kg, czy to prawda, czy nie, to ja dokładnie się nie wypowiem. Czajnik leśny. Poradziecki czajnik Esbit. I pozdrawiam kanał Morethan Bushcraft, Respect from Poland, moi bracia z Rosji, którzy też nieźle budują konstrukcję w lesie oraz inne tego typu rzeczy. Sobie łyżkę naszykuję, bo widzę, że czajnik będzie dochodził. Ej, pod tarpem, pod tarpem poezję się mielą. Ej, a mojej żony dalej nie widać. Oczywiście żartuję. Humorystyczne podejście do sprawy to podstawa. Lepiej się śmiać niż płakać. O, tu jest takie etui, tak to woli pokrowiec na toporek. W środku było krzesiwo, ale krzesiwo mi się wydaje, że jest mi niepotrzebne, to jest toporka akurat. Tam już płomień trochę dogasa.
Będę musiał wrzucić zapałkę. Oczywiście, czy jestem za rozpalaniem zapałkami? Tak i nie. No tak nie odpalę z tej pozycji. Będę musiał tak włożyć. Witam po krótkiej przerwie. Musiałem przerwać nagrywanie, żeby ponownie rozpalić płomień. Jak widać, jest już coraz większy. Żeby herbata szybciej się zaparzyła, ponieważ tamta już rozpałka ledwo co zipiała. Myślę, że można już zalewać. Zaraz zobaczymy, czy dymi się. Jeszcze troszeczkę potrzymam nad ogniskiem. Już dopala się ogień biwaku. Dobrze, możemy zalewać. Za wasze zdrowie, proszę Państwa, którzy macie siłę mnie oglądać. Dla mnie jest to wielka motywacja, żeby dalej nagrywać filmiki leśne. To sobie zostawię do drugiej herbatki. Jak już wspominałem, o proszę bardzo, płomień. Jak już wspominałem, ja lubię samą herbatę z dużą ilością cukru, a z mocną kawę. I chciałbym Państwu podziękować. Tu sobie torebeczkę wyrzucę, żebym nie zapomniał jej zabrać. Więc wiadomo, nie wolno śmiecić w lesie. Wymieszane. I możemy się napić. Za wasze zdrowie, proszę Państwa. Pyszna. Dziękuję, pozdrawiam, Filip Piotrowski. Pozdro.